Witam Was, moi kochani, Łukasz z tej strony, z kanału Whisky Spirit. No to cóż, jakby mogła być, odbyć się jakakolwiek degustacja nad brzegiem morza, jeżeli byśmy nie, jeżeli byśmy, jeżeli bym nie zrobił degustacji whisky dymnej. A że nie było u mnie żadnego Kilchomana, e, nic o nich tak naprawdę nie mówiłem, więc poleciałem klasyką. Na szybko spakowana butelka Kilchomana Mahir Bay w wersji podstawowej, czyli co? pięćdziesiąt P P M-ów, dziewięćdziesiąt procent whisky leżakowanej w beczce po bourbonie, dziesięć procent w beczkach po sherry, czterdzieści sześć procent, więc to jest ta wersja klasyczna z klasycznego portfolio tej destylarni. Nie, nie pamiętam, to jest chyba wersja dwa tysiące dwudziesty drugi albo dwa tysiące dwudziesty trzeci, nie pamiętam, więc yy, tutaj zobaczę, jak będę, może znajdę pudełko gdzieś po tej whisky, to, to wpiszę w tytule filmiku. Dobra, degustacja whisky nad morzem, w tle piękne zachodzące słońce. Ja też powoli się będę oddalał w stronę zachodzącego słońca jak Lucky Luke, ale zanim to zrobię, to zdegustuję dla Was whisky torfową. Dobra. Mahir Bay czterdzieści sześć procent. Jedziemy. No i <clears throat> to, co mi brakowało nad tym morzem, bo przyznam się szczerze, że to jest mój pierwszy dym, odkąd jestem tutaj na, na wakacjach i nagrywam filmiki. I oczywiście sporo dymu torfowego, takiego mięsnego dymu. Przede wszystkim jest to dym ciężki, mięsny, takie barbecue w najczystszej postaci, delikatne, spalone. Pojawia się popiół, jest słodycz przy okazji, słodycz taka ciasteczkowa, wę-, takiego wędzonego placka, bym powiedział, nawet drożdżowego. I sporo też nut cytrusowych. Jest taki, nawet bym powiedział, że taki oddech limonki. Jest też nuta tutaj, o teraz mi właśnie chyba się to powietrze zmieszało z tym kieliszkiem, bo pojawia się też taka nuta, nuta takiego y, oleju silnikowego połączonego z takim y, metalicznym y, olejem. Z, no, o ile dobrze pamiętam, taki zapach czułem właśnie, jak y, był to si-, zużyty olej ze skrzyni biegów, czyli takie zużyte te części, y, starte te części metaliczne z tej skrzyni, z tych trybów, stary olej i też taki właśnie olej z takiej skrzyni skrzyni biegów. Dobra. Pięknie to pachnie. Temperatura też jest super. Jest już tak troszeczkę chłodniej. No i oczywiście uwielbiam to. Szum fal, whisky dymne, zachód słońca, plaża, ja. Troszeczkę osób jest na plaży. Ale dobra, pijemy. Ja sobie tak patrzę sobie w dal, no świetnie widzę latarnie morskie świecące. Piękny widok. Nie wiem. Inni mówią, że nie. Dla mnie Kilchoman, Mahir Bay to są przede wszystkim gotowane, a później grillowane warzywa jak marchewka, pietruszka, ziemniak. To wszystko taki słodycz z tych warzyw. Ym, y, mam w takim smaku. Potem jest, wjeżdżają y, cytrusowe aromaty, dżem, y, może nie tyle co dżem, to takie skórka z pomarańczy, delikatna nuta limonki, jest tłusto, jest olejowo, no i wjeżdża pieczone mięcho, barbecue i następnie finish delikatnie wytrawny, z nutą takiej delikatnie gorzkiej czekolady, połączony z troszeczkę z popiołem i dodatkowo jest jeszcze taka nuta oczywiście dymu, no i tych posmak tych słodkich warzyw, o których mówiłem wcześniej. Teraz zobaczymy, co jest w aromacie. W ogóle dym na whisky się świetnie komponuje, świetnie, świetnie się komponuje z falami i z morzem, a dzisiaj są troszeczkę wzburzone te fale, więc zdecydowanie ten klimat jeszcze nastraja dodatkowo na tą whisky. Dobra, teraz mam taką delikatną nutę ciasteczkową, takie płatki owsiane. Dodatkowo jest to przykryte takim delikatnym dymem. Też górna część kieliszka to jest przede wszystkim taki olej metal, z metalicznym, metalicznym, delikatnym posmakiem. Dobra, spróbujmy drugi łyczek. I drugi Drugi smak to jest taki gotowany budyń, ciasto drożdżowe z tym budyniem. Są nawet takie drożdżówki, drożdżówki z budyniem. Delikatna nuta serowa, są słodkich serów. Dalej pojawia się gdzieś tam metaliczność w tym, w tym całym moim aromacie, w tej palecie smaków. Troszkę oleju. Torf delikatnie zelżał. Na korzyść tego pojawiają się bardziej, wybijają się nuty cytrusowe i aromaty cytrusowe. Delikatne, kwaśne, e, e, taka niedojrzała nektarynka, może niedojrzała brzoskwinia, takie kwaskowate one są w smaku. Później mamy dalej słodycz gotowanych owoc, warzyw, czyli tam ta pietruszka, ziemniak, gdzieniegdzie ta marchewka. I to też jest takie przykryte delikatnym dymem, więc to, to powiedzmy jest, to jest zgrillowane. No i finish, delikatna, gorzka czekolada z nutami właśnie takiego, e, no trudno mi tutaj określić, ale też takich delikatnych nut cytrusowych. To takie już tutaj w finiszu się tak miesza e, wszystko razem z, tym, z tymi a, a, smakami. Nic tak się nie wybija na pierwszy, na pierwszy rzut. Ale to jest też właśnie troszeczkę dymu, troszeczkę takiego serka, troszeczkę e, gotowanych warzyw, e, taki, takie ciasto budy, e, budyniowo-biszkoptowe. E, no i tak to by tak sobie falowało. Whisky prosta, nie za bardzo złożona w smaku. E, ja lubię mieć tego Kilchomana w swojej półeczce, lubię sobie do niego czasami wrócić, w szczególności jeżeli widzę, że na, na zewnątrz jest trochę chłodno, pada deszcz albo jest burza. Wtedy mogę teraz, mam taką przyjemność, że mogę sobie wyjść z domu na taras, bo już nie mieszkam w bloku, więc zdecydowanie. I tutaj może taka <laughs> krótka zapowiedź, bo wracam na ten kanał Whisky Spirit, będę dla Was kręcił więcej tych filmików i pewnie będę kręcił je na, na tarasie. Więc anturaż i otoczenie całego mojego, moich filmików będzie zmienione na pewno. Już nie będę kręcił to w pokoju blokowym. Okej, dobra. Ale to o tym zrobię też osobny filmik, że będzie zapowiedź i tak dalej, więc nie będę tego tutaj kontynuował, ale taką lekką zajawkę dla Was mogę już tutaj wrzucić. Dobra. Dymek już się mocno zmieszał z powietrzem nadmorskim. On już tutaj jest ledwo wyczuwalny. Jest, przebija się słodycz, ale właśnie słodycz to warzywna, nie owocowa, nie kwiatowa, nie miodowa, tylko słodycz taka właśnie gotowanych warzyw.
Z, z taką nutą ole-, olejową, yy, delikatnie metaliczną, troszeczkę popiołu. Nuty serowe są mocno wyczuwalne, takiej i też takiej st-, yy, starej skóry teraz. Pięknie. Pięknie. Ta whisky na Daily Dram jest naprawdę, naprawdę, naprawdę wyśmienita. Yy, w tych warunkach oczywiście. W domu troszeczkę gorzej mi smakuje, ale tutaj w tym klimacie takim troszeczkę chłodniejszym, nadmorskim jest naprawdę, naprawdę dobrze. Więc, więc, yy, więc zdecydowanie tą whisky polecam, bo, bo Kilchoman jednak, jednak trzyma ten poziom jeszcze, jeszcze dla tych swoich konsumentów, więc ta wersja też jest, jest, jest w porządku. Nie wiem, może to jest przez to, że ona jest tak mocno utleniona i tej whisky nie ma wcale dużo w tej butelce i dosyć długo stała, ale niemniej jednak jest to whisky, która, którą warto mieć w swoim barku. I na początku przygody z, z whisky dymną warto ją też mieć, całą butelkę u siebie w barku. No to dobra, sprawdźmy jeszcze. Teraz pojawiają się takie mocniejsze nuty cytrusowe, takie kwaskowate, ale dobra, spróbujmy, zerujmy drama. Trzeci łyk. Zdecydowanie taki rozmokły papier pojawił mi się, połączony ze słodyczą, ale dalej ta słodycz warzywna. Yy, I dodatkowo delikatny dymek, delikatny olej, mineralność, yy, finish. Gorzka czekolada pomieszana z tymi wszystkimi wcześniejszymi smakami, aromatami. Budyń yy, połączony z delikatnym biszkoptem, takie ciasto budyniowo-biszkoptowe, drożdżówka yy, biszkoptowa yy, z budyniem, yy, więc yy, tak by to, o, drożdżówka biszkoptowa, nie ma czegoś takiego, dobra, Bisz-, <laughs> drożdżówka z budyniem i taki klimacik naprawdę fajny. Ogólnie lubię Mahir Baya. Yy, nie, nie, yy, uważam, że trzymają, Kilchoman trzyma ten, ten swój standard, jeżeli chodzi o tą podstawową wersję, więc warto, warto dorwać tą butelkę, jeżeli będziecie mieli okazję, yy, wie-, więc zachęcam. Dobra, jest już praktycznie zmierzch, słońce już zaszło, czerwone chmury w oddali, widać, że tam jest jakaś, y, jakiś deszcz się pojawił na horyzoncie, więc dzięki. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnym moim vlogu. Serwus, pa.